Czwartej Rzeczypospolitej jest już czas. Prawo i Sprawiedliwość, Prawo i Sprawiedliwość, Prawo i Sprawiedliwość dziś prowadzi nas, a Solidarność.
Wybory samorządowe, powtarzam to na każdym spotkaniu, są ogromnie istotne, dlatego że wielka część władzy w Polsce jest w ręku samorządów. Przeszło pięćdziesiąt procent grosza publicznego w Polsce jest wydawane przez samorządy. I musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, na przykład jeśli chodzi o Kielce, o stolicę ziemi świętokrzyskiej, czy trzecia kadencja pana Lubawskiego, czy może trochę świeżego powietrza? A pan wojewoda, pan Grzegorz Banaś, to będzie właśnie to świeże powietrze. Proszę Państwa, głosujcie na pana Grzegorza Banasia, głosujcie na naszych kandydatów, głosujcie na Prawo i Sprawiedliwość i przekonujcie do tego innych, bo to dzisiaj naprawdę bardzo ważna dla Polski sprawa. Dziękuję.
Brawa są tak silne, że nawet ja nie potrafię przekrzyczeć.
Proszę Państwa, to jednego jeszcze brakuje. Zwyciężymy!
Zwyciężymy!